Ziemia a Wenus. Różnice i podobieństwa. Często podkreśla się, że to planety będące bliźniakami, że Wenus jest bliźniakiem Ziemi. Ale czy to prawda i czym się od siebie różnią? Może zacznijmy od wielkości. Masa Wenus to osiemset piętnaście tysięcznych masy Ziemi, czyli osiemdziesiąt jeden i pół procent masy Ziemi. Średnica równikowa Wenus to dziewięćdziesiąt pięć procent średnicy Ziemi. Pole powierzchni to dziewięćdziesiąt i dwie dziesiąte procent powierzchni Ziemi. Objętość Wenus to osiemdziesiąt pięć i siedem dziesiątych procent objętości Ziemi. Więc te wielkości, te wymiary są naprawdę do siebie bardzo mocno zbliżone. Wenus leży w takiej średniej odległości od Słońca wynoszącej prawie sto osiem milionów kilometrów. My mamy dalej do Słońca i jesteśmy od Słońca sto czterdzieści dziewięć i sześć dziesiątych miliona kilometrów. Obieg Słońca zajmuje Wenus dwieście dwadzieścia pięć dni. My musimy na to poświęcić nasz rok, czyli około trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Ale już obrót wokół własnej osi na Wenus to dwieście czterdzieści trzy nasze ziemskie dni. Więc i, i dzień, i noc trwają tam naprawdę bardzo długo. Odległość pomiędzy nami a Wenus wynosi od czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu dziewięciu milionów kilometrów. Wenus porusza się z prędkością, z średnią prędkością trzydziestu pięciu kilometrów na sekundę. Ziemia porusza się wolniej i jest to niecałe trzydzieści kilometrów na sekundę. Przyspieszenie grawitacyjne na Wenus to osiem i osiemdziesiąt siedem setnych metra na sekundę kwadrat i daje to dziewięćset siedem tysięcznych G. Wenus nie ma naturalnego satelity, my mamy jeden. Wenus nie ma naturalnego satelity, my mamy jeden, czyli Księżyc. Na Wenus nie ma też tektoniki płyt, co wynika najprawdopodobniej z tego, że skorupa Wenus jest zbyt sztywna w porównaniu do skorupy ziemskiej. Oznacza to też, że powierzchnia Ziemi ma średnio około stu milionów lat, natomiast powierzchnia Wenus to trzysta do sześciuset milionów lat. Wenus za to posiada bardzo dużą ilość wulkanów. Przynajmniej sto sześćdziesiąt siedem z nich ma sto kilometrów średnicy, więc tych wulkanów jest naprawdę przytłaczająca ilość. Przejdźmy dalej do atmosfery, a ta różni się od atmosfery ziemskiej bardzo mocno. Ciśnienie atmosferyczne przy powierzchni na Wenus wynosi dziewięćdziesiąt dwa tysiące hektopaskali, około dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy hektopaskali.
więc jest około dziewięćdziesiąt dwa razy większe niż na Ziemi. I jest to ciśnienie zbliżone do tego, jakie na Ziemi możemy mieć na głębokości prawie jednego kilometra pod wodą. Masa atmosfery Wenus jest dziewięćdziesiąt trzy razy większa niż masa naszej ziemskiej. Do tego przy powierzchni ta gęstość jest porównywalna do gęstości wynoszącej sześć i pół procent gęstości wody. Więc ta atmosfera jest naprawdę gęsta. Skład atmosfery na Wenus to w około dziewięćdziesięciu sześciu i pół procent dwutlenek węgla i około trzy i pół procent azot. Pozostałe składniki takie jak dwutlenek siarki, argon, para wodna i inne to są tylko śladowe ilości. U nas ta atmosfera jest zupełnie inna. siedemdziesiąt osiem procent azot, dwadzieścia jeden procent tlen, dziewięć dziesiątych procenta argon, dwutlenek węgla to tylko cztery setne procenta. Więc skład, gęstość i ciśnienie atmosferyczne są zupełnie inne. Powoduje to, że temperatura na Wenus to nawet czterysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza, co przy naszych czternastu do piętnastu stopniach Celsjusza jest wartością sporą. Oczywiście jest to efekt, jest, oczywiście jest to wynik efektu cieplarnianego wywołanego gigantyczną ilością dwutlenku węgla na Wenus. Do tego, chociaż dzień i noc trwają tam bardzo długo, to ta atmosfera, jej budowa powoduje, że nie ma na Wenus większych różnic, jeśli chodzi o temperaturę, czy to będzie noc, czy to będzie dzień. I ta temperatura jest naprawdę piekielna. Chmury na Wenus składają się z kwasu siarkowego. My mamy oczywiście opady deszczu, czyli opady wody. Na Wenus za to pada kwas siarkowy. Ale nie jest on w stanie dotrzeć do powierzchni, ponieważ na wysokości dwudziestu kilku kilometrów po prostu odparowuje. Pole magnetyczne Wenus też jest inne. Nie tylko jest słabsze, ale też powstaje w inny sposób. Jest ono generowane przez oddziaływanie wiatru słonecznego z jonosferą. U nas jest to efekt wewnętrznego dynama we, we wnętrzu Ziemi, w jądrze Ziemi. Aha, nie powiedziałem od razu, u nas mamy wodę, na Wenus nie, chociaż najprawdopodobniej ta woda na Wenus występowała i kilka miliardów lat temu powierzchnia i warunki panujące na Wenus były mocno zbliżone do tego, co mamy na Ziemi. Ale w wyniku galopującego efektu cieplarnianego z powierzchni Wenus zrobiło się piekło. Wiatr na Wenus na większych wysokościach potrafi osiągać trzysta kilometrów na godzinę, czyli sześćdziesiąt razy więcej niż wynosi prędkość rotacji tej planety. U nas wiatr może być nawet szybszy, ale nigdy nie jest szybszy niż jedna piąta prędkości obrotu naszej planety.
Przy powierzchni wiatr na Wenus ma prędkość najczęściej kilku kilometrów na godzinę, ale wspomniana duża gęstość atmosfery powoduje, że siła, jeśli można tak to określić, niż ten kilkukilometrowy wiatr na Ziemi. Z powodu takiej budowy atmosfery, składu tej atmosfery, powierzchnia Wenus nie może być obserwowalna w świetle widzialnym. U nas oczywiście nie ma z tym problemów. Więc jak widać, te dwa bliźniaki bardzo dużo od siebie różni, ale to tylko pokazuje, jak mogłaby skończyć Ziemia, gdyby te początkowe warunki na niej zaczęły się zmieniać w inny sposób i wtedy na naszej Ziemi nie mielibyśmy organizmów żywych, tylko mielibyśmy taką powierzchnię jak na przykład Wenus. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.